Witamy wszystkich. Rozpoczyna się drugi lot treningowy.
Witamy serdecznie. Dzień dobry, jest sobota rano. Jedziemy na krótki podlot numer 2 WG Roztocze 2020. Także obserwować stronkę i sprawdzać, jak gołąbki ślicznie siadają. Oby wszystko było dobrze.
No i w drogę gołąbki pojechały. <laughs> Trochę dymu. Jest mała grupka gołąbków z drugiego lotu. Rozdzieliły się prawdopodobnie. Nadlatuje druga grupka. Nie wiem, czy to jest widoczne. Zaraz się zbliżą do gołębnika. Proszę bardzo. I mamy kolejną grupę gołębi. To jest to cudny widok. Nie wiem, czy to dam radę ogarnąć. No to jest po prostu rewelacja. No świetne, no po prostu. Tego się nie da opisać. Tego się nie da opisać. Ani nagrać. Jesteście cudowni. Macie wspaniałe dzieciaczki. Ale... I tak.
Trochę ich tu jest. Po drugim locie treningowym nasz dach wygląda tak. Lecą kolejne gołąbki. Jeszcze w oddzielnych grupach. Ślicznie. Rewelacja. O, tam jeszcze mamy. Dolatują. Pięknie. Zobaczymy, w jakim tempie wszystkie wejdą. Życzę Wam dobrego lotu. Sprawdzajcie swoje wyniki na topigeon.com. Dzisiaj tylko bez nazwisk, bo jest jako trening. Proszę sobie zaznaczyć trening i szukamy swoich pupili. Dobry lot! No i to tyle w temacie na drugi lot. Dziękuję bardzo za uwagę. Gratuluję wszystkim.